W tym filmie pokażę Ci, jak najlepiej nosić fuksję na usta. Makijaż zaczynam od nawilżającej bazy, która ma w sobie S P F trzydzieści. Teraz przechodzę do podkładu, który ma średnie krycie, jest dosyć gęsty w formule, więc bardzo wydajny. Wyrównuję nim koloryt cery. Teraz z korektorem o takim brzoskwiniowym odcieniu rozjaśniam zasinienie pod oczami. Ja przy takich mocniejszych ustach lubię lekko ocieplić owal twarzy, więc sięgam po trochę cieplejszy bronzer, który nakładam na brzegi twarzy, na powiekę, na nos. Wszystko oczywiście dokładnie blenduję. Czas na róż i tutaj wybrałam jak najbardziej chłodny odcień, aby współgrał z ustami. Pudrem dedykowanym do strefy pod oczami utrwalam korektor, a takim większym presowanym utrwalam resztę makijażu. Aby twarz nie była za bardzo matowa, sięgam po rozświetlacz, który wklepuję na najwyższe punkty gąbeczką. Ruch stemplujący jest kluczowy, aby nie naruszyć makijażu. Przy pomocy mydełka oraz pisaka stylizuję swoje brwi. Na oko nakładam przepiękny toper i wzdłuż rzęs robię małą kreseczkę. Czas na maskarę, która ląduje na górnych rzęsach. I teraz przepiękna fuksja. Bardzo lubię tą pomadkę, bo pomimo tego, że zastyga, nie wysuszyła mi ust. Makijaż z mocnym akcentem na usta gotowy. Jak Wam się podoba taka fuksja? Wszystkie produkty znajdziesz w opisie poniżej. Pamiętaj, aby zapisać ten film na później.